Cześć. Witam Was w kolejnym odcinku Gadki Szmatki, czyli przemyśleń, o które nikt mnie nie pytał i nikt mnie nie prosił. Już kilka razy wspominałem, że jest to seria, którą nieco testuję swoich subskrybentów, wyrażając niekiedy niepopularne opinie. Nie inaczej będzie w dzisiejszym odcinku, podczas którego chciałem podzielić się przemyśleniami na temat tego, czym według mnie jest odgrywanie roli podczas sesji RPG. A właśnie, ostatnio zadano mi pytanie, po co w każdej gadce szmatce zamieszczam tę formułkę wyjaśniającą. No to wyjaśniam. Ta seria to moje przemyślenia RPGowe, a nie prawda objawiona. Jestem fanem wolności słowa oraz poglądów i uważam, że w tak rozległym hobby, jakim jest RPG, można mieć wiele opinii na wiele różnych tematów. W żaden sposób jednak nie pragnę nikomu narzucać swojego punktu widzenia. Zostawiam Was z informacją, a Wy trawicie ją i sami decydujecie, czy ze mną się zgadzacie w całości, po części lub w ogóle. Zawsze zachęcałem i będę Was zachęcał do tego, by wyrażać swoje opinie w komentarzach, bez względu na to, czy się ze mną zgadzacie, czy chcielibyście wyrazić się krytycznie. No dobra, to powiedziawszy, szybkie wyjaśnienie i jedziemy z tematem. Zatem moje poglądy są moimi własnymi, które wykształciłem grając w RPG nieprzerwanie od 15, a już niedługo 16 lat w systemy fantasy i fantasy podobne. Są to poglądy wyrażone z perspektywy zapalonego dedekowca, regularnie grywałem i prowadziłem również Warhammera Fantasy i Warhammera 40 000. Okej. Myślę, że dzisiejszy temat jest o tyle ciekawy, że bardzo często widywałem zażarte internetowe dyskusje dotyczące kwintesencji roleplayu. I przyznaję, że w większości były to dyskusje, które kończyły się interwencją moderatorów i niekiedy kilkoma banami. Nigdy nie czułem potrzeby angażowania się w nie, ale teraz, gdy prowadzę swój kanał, pomyślałem, że może warto podzielić się przemyśleniami w tej kwestii. No dobra, wydaje mi się, że wiele osób myli pojęcie roleplayu z aktorstwem. Odgrywanie roli, według mnie, nie powinno być mierzone umiejętnościami aktorskimi danej osoby. Bardzo często słyszę, że ktoś jest świetnym graczem, odgrywaczem lub mistrzem gry, ponieważ naśladuje jakiś akcent, moduluje głos, przynosi rekwizyt, gestykuluje, potrafi się rozpłakać i robić inne tego typu rzeczy, które z samą grą w RPG nie do końca są związane. Mimo to, wydaje mi się, a przynajmniej takie odnosiłem wrażenie, gdy jeszcze kilka lat temu byłem członkiem internetowych grup RPGowych, że ten typ gracza stawiano na piedestale, nazywając równocześnie niedorajdami osoby, które były małomówne lub nie chciały bawić się w różnego rodzaju etiudy podczas sesji RPG. Ostatnimi czasy zastanawiałem się trochę nad tym, skąd bierze się takie przekonanie i wydaje mi się, że problem leży w błędnie zdefiniowanych oczekiwaniach. Już tłumaczę, co przez to rozumiem. Myślę, że są w naszym hobby osoby, które chciałyby, żeby RPG było czymś więcej niż tak naprawdę jest. Przeszkadza im fakt, że jest to gra i kierują swoje rozgrywki w stronę interaktywnych filmów lub czegoś bardzo przybliżonego. Ale gdy odzieramy RPG z aspektu gry, zamykamy się w bańce storytellingu, do którego rzeczywiście będziemy potrzebować osób o umiejętnościach aktorskich. W przeciwnym razie ci, nazwijmy to wycofani czy też niechętni do ekspresji gracze, Będą jedynie obserwatorami podczas naszych spotkań i istnieje spore ryzyko, że po prostu nie będą się dobrze z nami bawić. I teraz uwaga! Jeśli traficie na osobę, która uważa, że to jej definicja zabawy i rozgrywki jest słuszna i prawdziwa, nie grajcie z nią. Myślę, że zwłaszcza w dorosłym życiu szkoda czasu na ludzi, którzy są przekonani, że lepiej wiedzą, co sprawi wam frajdę i jak powinniście grać, by odczuwać z sesji przyjemność. I tutaj dygresja. Ładnych kilka lat temu razem z Tomkiem znaleźliśmy na jednej z grup facebookowych mistrza gry, który poprowadził nam sesję Warhammera 40 000 Only War. Od pierwszej minuty prowadzący nienawidził mojej postaci, ponieważ nie odgrywałem wszędobylskiego cierpienia. Okazało się, że my przyszliśmy z zamiarem pogrania, a nasz nowo poznany kolega chciał rozgrywki, w której będziemy odgrywać cierpienie uniwersum Młotka 40 000. Oczekiwał od nas aktorstwa, którego nie dostarczaliśmy. Do tego wszystkiego ja popełniłem grzech rzucenia dwóch żartów, co absolutnie nie przypadło mu do gustu i od tej pory aktywnie polował na moją postać z zamiarem jej zabicia. Nowo poznany kolega po zakończonej sesji mocno skrytykował moją grę i twierdził, że psuje klimat. Choć wszyscy wyraziliśmy chęć ponownego spotkania się ze sobą w celu dalszej rozgrywki, nigdy nie odezwał się ponownie mimo naszej próby umówienia się na sesję. Dziś wiem, że ten chłopak chciał prowadzić storytelling i jego problemem było to, że umawiał się z ludźmi na RPG. Kilka razy później widziałem jego komentarze w internecie, gdzie krytycznie wyrażał się o ludziach, z którymi grywał, zarzucając im dokładnie to co mi. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że chciał grać w opowiadanie historii i uważał, że jego interpretacja rozrywki jest tą słuszną, a to ja nie potrafię się bawić. No dobra, koniec dygresji. Granie w RPG nie jest filmem, a gracze nie są aktorami. Mistrz gry nie jest bajarzem ani reżyserem, a bohaterowie graczy nie posiadają w ręce scenariusza z gotowymi kwestiami i zachowaniami. Odzieranie RPG z aspektu gry sprawia, że gracz przychodzi na sesję wysłuchać naszej oskryptowanej historii, której nawet nie może zmienić, ponieważ zabrano mu do tego narzędzia. I teraz przejdę do tego, czym według mnie jest odgrywanie roli. Cytując jednego z designerów OSR-owych produktów, czy też piątej edycji D&D, czyli RPG Pandita, to kierowanie wirtualną postacią w wirtualnym świecie. I znów, na przykładzie postaram się wytłumaczyć, o co mi chodzi. Parę miesięcy temu poprowadziłem kilkusesjową przygodę Cthulhu w wiktoriańskiej Anglii. Na jednej z sesji gracz w pewnym momencie powiedział na głos coś w stylu: gdybym to był ja, to zrobiłbym to tak, ale muszę się zastanowić, jak podeszłaby do tego moja postać. Wtedy pomyślałem sobie, kurde, to jest przecież esencja roleplayu. Gdy wykonujemy w przygodzie działania lub podchodzimy do problemów nie z perspektywy gracza, a z perspektywy bohatera gracza. W oparciu o te interakcje motywowane postacią tworzy się historia. Nie ze skryptu, scenariusza czy założenia. Mistrz gry przygotowuje świat, środowisko, w którym postaci mogą działać. Umiejętności aktorskie nie poruszają bohaterem i nie definiują go w świecie gry. To jego działania to robią. Gdy byłem nastolatkiem oraz podczas pierwszych lat studiowania, grywałem stale z kolegą, który uwielbiał być sesjowym aktorem i robił to naprawdę świetnie.
Miał w tym pewne doświadczenie i w swych wczesnych latach RPGowania patrzyłem na niego i myślałem, że o to chodzi w graniu postacią. Z czasem zacząłem zauważać, że choć był on bardzo dobrym aktorem, to jego wyczyny nie dawały zbyt wiele rozgrywce, wręcz niekiedy ją hamując. Sceny potrafiły rozciągać się w nieskończoność i jednocześnie nie popychały żadnych działań do przodu. Dzisiaj mogę powiedzieć, że ten kolega był dobrym aktorem, ale słabym roleplayerem. Podsumowując, osoba, która rozpłacze się wam na sesji odgrywając cierpienie, nie jest definicją dobrego roleplayera. Swoją drogą, kiedyś przydarzyła mi się na sesji Warhammera taka sytuacja, że jeden z graczy się popłakał, odgrywając postać. Do dzisiaj jest to w moim top 3 niezręcznych momentów podczas grania w RPG. Natomiast wracając do tematu, najgłośniej nie znaczy najlepiej. Ktoś, kto kieruje działaniami swojej postaci z perspektywy jej motywacji, nie modulując przy tym głosu i nawet mówiąc o postaci w trzeciej osobie, jest dla mnie świetnym graczem, który realnie wpływa na historię i buduje z nami wszystkimi świat rozgrywki. Granie w storytelling jest inną formą rozrywki niż RPG i jeśli kogoś to jara, to nie ma sensu robić na siłę z gier fabularnych gier storytellingowych, gdy można spokojnie sięgnąć po pozycje z tego gatunku. Jeśli będziemy mieli inne oczekiwania względem wspólnej rozgrywki, to pamiętajcie, żeby bardzo jasno je zarysować i odpowiednio dobrać sobie do tego ludzi. W przeciwnym razie będziecie powodować frustrację u siebie i osób, które siedzą z wami przy stole. Ktoś stawi się z zamiarem zagrania w RPG, a wy mu wyjedziecie z opowiadaniem historii. A to bez sensu, bo nie przychodzimy na sesję cierpieć, tylko bawić się dobrze w gronie fajnych ludzi. No dobra, to by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tym krótkim wideo i jak wy podchodzicie do kwestii roleplayu. Pamiętajcie, że waszym świętym prawem jest to, żeby się ze mną nie zgodzić, o czym chętnie podyskutuję z wami w komentarzach. Na koniec zapraszam do subskrypcji kanału i dania łapki w górę, jeśli wideo się podobało, lub łapki w dół, jeśli nie przypadło wam do gustu. Jestem również na Facebooku i Instagramie, gdzie możemy sobie pogadać w trochę luźniejszej niż YouTube formie. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!